Siema, tu KAMCIO nietoperz, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Chciałem wam powiedzieć, że jest ok, że czuję się fajnie i w ogóle e, mam nadzieję, że się e, trzymacie wszyscy dobrze. Ja bardzo dobrze się trzymam. Zwróciłem też uwagę na filmiki na moim kanale, które już były. E, dziękuję wam bardzo za tak liczną uwagę na moje filmiki, że jesteście ze mną i że oglądacie i w ogóle zwracacie uwagę na te filmiki. Tak, e, cieszy mnie to. E, cieszy mnie to bardzo i bardzo się z tego cieszę, e, że oglądacie to, więc zachęcam do oglądania reszty filmików. Mam nadzieję, że wam się wszystkie naprawdę podobają, że jesteście w miarę zaciekawieni, co się dzieje. Więc no, ja to tak wszystko ustawiłem, żeby było. E, ogólnie to chcę wam jeszcze powiedzieć, że e, myślę nad też kolejną serią. E, chociaż miałem wrócić do jeszcze jednej serii i wrócę. Nie wiem kiedy, nie wiem kiedy to nastąpi, jak, jak nastąpi, ale, ale wrócę. Potrzebuję tylko na to po prostu czasu, tak? Czasu, żeby się tym zająć na spokojnie. Na razie muszę załatwić coś innego, o czym wiecie, ale nie chcę bardziej wspominać. Zrobiłem w sumie mały błąd tymi filmikami, ale no wiecie, nie? Wiecie jak jest. Ktoś mi ostatnio powiedział, że prankuję. Muszę się tej osoby spytać, o co jej chodziło. Ale no, mam nadzieję, że mi wyjaśni. Mam nadzieję, że się dowiem, o co jej chodziło. Że wyjaśni mi dokładnie, bo serio kompletnie nie wiem, o co chodzi. Że prankuję. Wiecie może wy, o co chodzi? Napiszcie mi w komentarzu. Dajcie mi znać. Zapraszam was do poprzednich odcinków, do następnych, które mogą być. E, oglądające osoby mój kanał, które są tu nowe, zachęcam do subskrypcji kanału, ustawienia sobie powiadomienia o odcinkach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę dla statystyk, tak powiem wprost. Nie zależy mi na tym, ale no fajnie jednak jakieś statystyki mieć, tak? W miarę ciekawe, żeby były Jakikolwiek. A ja tymczasem kończę. Zapraszam do kolejnego odcinka, do subskrypcji kanału, tak jak już powiedziałem. I się z wami żegnam. Życzę miłego spędzenia wolnego czasu, miłych, udanych wakacji przede wszystkim, bo macie już wolne. Ci, co się jeszcze uczą, chociaż większość pewnie już nie. Więc kończę i adios. Dziękuję, że jesteście.